Siemano, witam Was w kolejnym odcinku z Farminga 22. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie opłacalność najnowszych upraw, jakie doszły w tym dodatku. Oczywiście mowa tu o dodatku premium na mapie z mapą Zielonka, na której właśnie się teraz znajdujemy. Uprawy. Jakby ktoś nie wiedział, marchew, pasternak i burak. I są to całkowicie nowe uprawy. No, całkowicie inaczej je się sieje, ale także zbiera, co zobaczycie później. Dobra. Postanowiłem, że użyję tego 3-metrowego siewniczka i będę robił nim po jednym przejeździe z danej uprawy, a następnie będę cały przebieg, jak to będzie rosło, będę Wam pokazywał każde fazy wzrostu, lecz ominę jedną kwestię, którą jest jakby nie nawiezienie, co zwalczanie chwastów, ze względu na to, że po prostu nie ma to sensu. Stwierdziłem, że jedni grają z chwastami, drudzy grają bez chwastów, to jak lubi. No ale ogólnie na tych roślinach chwasty wyrastają, normalnie wyrastają chwasty, więc trzeba je wziąć albo chwastownik, albo opryskiwać i zwalczyć te chwasty. Ale ja tego w dzisiejszym odcinku nie będę robił, chcę tylko po prostu porównać, jak będą wyglądać litraż zbiorów w stosunku do ceny, no i która uprawa najbardziej się opłaca. Ok. Zrobiłem już pierwszy przejazd i mamy już wykonany przejazd z marchwią. Teraz... A, nie włączyłem. Wybaczcie. No niestety. Tutaj będzie mały, mały ten, tutaj nie będzie nic. Więc zrobimy tutaj obok od razu razem z tą redliną, no bo co nam daje to, że my zrobimy taką, że jedziemy przed siewnikiem takim maszyną, która właśnie powoduje, że mamy takie redliny za sobą, takie kopce. No daje nam to, że mamy darmowy stopień nawiezienia. Jak widzicie tutaj, normalnie można siać tym siewnikiem, tylko i wyłącznie tym siewnikiem, no ale nie mamy tutaj dodatkowego stopnia nawożenia oraz no nie mamy takich ładnych redlin jak tutaj. I co najlepsze, te redliny faktycznie tak w prawdziwym życiu się robi, więc to jest bardzo fajnie odwzorowane. Ale z tego co pamiętam, to jak otworzymy mapę I jak widzicie, mamy tutaj, a nie, mamy już pierwszy stopień nawiezienia, ok. Bo no tak, no bo ja wykorzystałem od razu ten redlinacz razem z tym siewnikiem. Może obsypnik, nie wiem jak to nazwać, jak coś to napiszcie mi to w komentarzu. I on jakby jak przejedziemy nim, to nie widać na mapie, o nawet jak przejedziemy nim, to nie widać na mapie, że jest nawiezione, dopiero musimy to zasiać, wtedy nam dopiero się pojawi, że to jest nawiezione. Ok, dobra, jedziemy dalej. I co bym chciał jeszcze powiedzieć? Ogólnie to zapraszam Was na moją serię właśnie z Zielonki. Serio, bardzo mi się fajnie tutaj gra na tej mapie i według mnie jest to mapa stworzona dla polskich graczy, o czym mówiłem już właśnie w poprzednim odcinku. Jak ktoś nie widział, no to zapraszam. Możecie zostawić też suba, żeby być na bieżąco, bo odcinki staram się wrzucać mniej więcej codziennie. Jak nie, no to z kilkudniową taką przerwą, maks 2 dni. Dobra, teraz tak, zmieniamy na buraka i jedziemy dalej. Tutaj i na dół opuszczamy. Ok. I jak widzicie, wszystkie trzy uprawy możemy robić do nich takie właśnie oto rydliny, które one są później sadzone. Jeżeli wam nie przeszkadza, ale no chcę, żeby to było prosto, więc korzystałem tutaj moda na GPS, no bo jest mi po prostu wygodniej robić to właśnie na tym modzie GPS-u. Dobra, ok, będziemy kończyć już ten ostatni przejazd siewu buraków. Oczywiście jeszcze wracając, nie będę tutaj jakby... Okej, dobra, zakończyliśmy. Nie będę w tym odcinku sprawdzał wszystkich możliwości związanych z sprzedażą marchwi, buraka lub też pasternaku. Jeżeli chodzi o przetwórstwo, nie będę tutaj sprawdzał, jedynie tylko i wyłącznie sprawdzam, jaki jest plon z pól, z takiego jednego przyjazdu. Następnie sprzedam to i co? I pokażę Wam stosunek ceny do zebranego plonu. Dobra, ja tutaj zjadę ciągniczkiem sobie na to tutaj, o gdzieś tutaj na pobocze.
No niech sobie tutaj stoi. Jeszcze opuścimy ładnie tutaj go. O, wyłączymy. I dobra, i ja się z wami zobaczę, jak już to pole, które tutaj mamy, wyrośnie na pierwszy stadium. Także co? Do zobaczenia za chwilę. Ok, jesteśmy już po pierwszym miesiącu i jak widać uprawa wygląda następująco. Coś tu się popsuło, widzę. Jakoś tak dziwnie się zasiało wzdłuż, jakby w tą stronę. No nic, no <laughs> nie poradzę na to nic. No ale no powinno to wyglądać tak. No i nie ukrywam, że buraczki wyglądają naprawdę ładnie. Tutaj mamy pasternak. Pasternak, no tak ładnie. No i tutaj mamy marchew. No i faktycznie wygląda to, jakby to rosła marchew. Dobra. Teraz, jak widzicie, mamy po pierwszym stopniu nawożenia. I jeszcze co najważniejsze, zapomniałem tego dodać, że nie zmulczowałem, nie jest zmulczowane pole. Dobra, ale to tam nie jest aż tak bardzo ważne i istotne. Ale co jest spoko, no nie wymaga wałowania, nie? No dziwne, jakby to wymagało wałowania. I pole, które nie jest jakby zasiane razem z tymi redlinami, tylko jest jakby samym siewnikiem przyjechane to, co jest tam dalej, co zrobiłem tego, ten taki, no mniej więcej w tym miejscu, tam na końcu, co przejechałem, to też nie trzeba wałować. Więc fajnie, że nie trzeba wałować, no bo ta redlina, no to te już redliny nie były, jakby się przejechało wałem. Dobra. Także może pójdziemy sobie na sklep. Ja mam tam przeszykowane zestawy. I pójdziemy sobie porozsiewać do nawozu, który tutaj stoi. O, tutaj mamy. Niestety nie jest on zapełniony, już to szybko robimy. Tutaj big buggy, jeden starczy. Dobra, jedziemy. Napełnimy sobie szybko. O, puścimy jeszcze, żeby to tak lepiej wyglądało. Dobra, mamy napełniony. Zakrywamy plandekę na rozsiewaczu. Jedziemy szybko to. No tak, jak coś gdzieś szybko trzeba, uderzyliśmy w słupa. <laughs> Dobra. Pytanie, czy ja to wezmę naraz wszystko. Powinienem wziąć, jakbym przyjechał tutaj. A jak? Dobra. No może to tak nie wygląda bardzo za pięknie, ale może zrobię tak. O, i tak też będzie. Super. Dobra.
Jedziemy. Zrobimy sobie przejazd i zobaczymy się, jak już będzie kolejny stadium wzrostu, bo już po tym jak nawieziemy, czyli właśnie teraz, wow, uwaga, bo tu samochody jeżdżą, będziemy już tylko widzieć zbiór, bo już nic więcej nie trzeba tutaj robić. Dobra, rozsiewacz ustawimy tutaj. Ok, także co? Widzimy się już w następnym stadium. Ok, jesteśmy już przy kolejnym stadium. Zaczynamy od buraka, standardowo. Burak, no jak burak, ładnie to wygląda. Następnie pasternak oraz marchew. Bardzo ładnie. Także do kolejnego. I widzimy się już przy kolejnym stadium wzrostu. Buraki już są bardzo duże. Rozkrzaczyły się bardzo i to mocno się rozkrzaczyły. No ten już nawet taki rządek aż tak z daleka, jak się patrzy, już tak nie szpeci. Pasternak. No, taka marchewka. Taka marchewka, tylko troszeczkę większy niż marchewka. <laughs> Większy ma tą zieleninę u góry. No i marchew. No i marchew faktycznie wygląda jak marchew. Nie, naprawdę bardzo ładnie wygląda tekstura marchwi. Ogólnie wszystkie tekstury są naprawdę bardzo ładnie i widać, że to jest zrobione nie na odwal się, tylko gdzieś tam przyłożyli się do tego. Ok, także następna faza to już chyba będzie faza zbioru. Ale to zobaczymy. Dobra, to zaraz do następnego. No i witam Was już w ostatniej fazie. Jest to faza zbioru. Burak wygląda w następujący sposób. Tutaj już widać, że mu się takie uschnięte listki zrobiły, więc już na pewno jest do zbioru. Ale jest bardzo ładny. Następnie pasternak wygląda trochę jak chwast. <laughs> Tak jest na... Te zielenina jego wygląda, jakby to były jakieś chwasty, tak. No ale no, naprawdę ładnie wygląda to. No i marchew. No i marchew jak marchew. Marchew po prostu wygląda super. Dobra. Może przeteleportuję się do kombajnu marki The Wolf. Ok. Jest to ten samobieżny kombajn. Włączymy sobie koguty. No i będziemy jechać na pole. Mam nadzieję, że weźmie on naraz te moje rządki. Powinien wziąć.
Ale zobaczymy, jak dojedziemy już na miejsce. Ok, już dojeżdżamy. Ja sobie w międzyczasie rozłożę. Zaczniemy od marchwi. Zaczniemy sobie od marchwi. No jednak nie weźmie. No nic, trudno. Zatrudnimy sobie tutaj pracownika. Co jest już pracownik? Jest. I weźmiemy sobie zestaw z Deutz-Fahrem. Taki czarny zestaw sobie przygotowałem. I tutaj będzie marchew. Ok. Z tego co pamiętam, tempomat na 8. O, no, tak myślałem właśnie. Za szybko skręciłem. Tempomat na 8. Ok. On już jest rozłożony, także cyk. Tutaj podjeżdżamy i dawaj. Jedziemy. I jedziemy. Dobra, super. Bardzo ładnie wygląda to, w jaki sposób się zbiera marchew i ogólnie wszystkie plony, które, znaczy wszystkie te uprawy, brakowało mi słowa, wszystkie te uprawy. No, na tym kombajnie to naprawdę ślicznie wygląda. No, dużo tej marchwi jest, takiego małego przejazdu i to jeszcze jest 4 rządki. Już mamy 3000 litrów. Masakra. No ale no tak, no tu jest 4 rządki naraz, a jak na swoim odcinku zbierałem, no to to był jeden rządek, więc no to troszkę to mi zajmowało. <laughs> Dobra, pojedziemy jeszcze w drugą stronę. Trzeba wszystko, żeby nie ten, żeby wszystko było jak najlepiej, widać. To został przez coś zablokowany. Jedź. Teraz muszę się odwrócić w tą stronę. Jezus Maria, jak on zawija. Ci pracownicy w tym farmingu. Mistrzostwo. Dobra, tutaj zniszczymy plona troszeczkę. No bo tak tutaj nie będziemy nic. O nie, nie zniszczymy. Czyli się nie da niszczyć plonów. No to spoko. Fajnie, że tak zrobili, no bo czasami niektóre maszyny, no musimy tak jechać po tym, bo inaczej się nie da. Fajnie, że nie niszczy. O, co wy gadacie? Ale super to zrobione jest, że tylko jeden pasek i tylko jeden leci na kombajnie wtedy. Wow, ej, jestem w szoku. Super to zrobili.
Dobra, już kończymy zbierać marchew. Także ile wyjdzie nam tej marchewki końcowo? Ile wyjdzie nam tej marchewki końcowo? No, opróżnij się. Nie gaś. No nie, i się mi zmarnuje. A nie, jednak się nie zmarnowało. Dobra. Okej. Teraz przestawiam się na pasternak i bierzemy kolejny zestaw. I będziemy sprawdzać. Będziemy sprawdzać. A tutaj znowu? Tutaj znowu 4 się zrobiło. Dziwne. No ale no to jest jeden przejazd, więc musi to być wiarygodne. Dobra. Tu sobie staniemy zestawem. Bierzemy kolejny zestaw. Będzie to zestaw Fiata. Z taką samą przyczepką, tylko że czerwoną. Także jedziemy. I tutaj będziemy zbierać pasternak do niego. Teraz tylko, żeby w słupa nie zasadzić. O, nie zasadziliśmy. No <laughs> ale już przyczepu zasadziliśmy. W ogrodzenie jakiemuś sąsiadowi. No, sąsiad złodziej. A dobrze, dobrze, bo to niech kupuje. Stać go na taki, to no tak jeszcze raz, żeby odkupić, to na pewno będzie go stać. Tutaj jeszcze ten pomat. A dziwne, czemu jest tekstura marchwi, ale leci pasternak? Co tu się wydarzyło? No ale tutaj jest normalnie pasternak. A czemu tam leci tekstura marchewki? Coś tutaj, coś się tutaj... Coś jest tutaj nie tak. <laughs> No ale no nic na to nie poradzimy. Dobra. Będziemy... Nie, dobra, czyli ten jeden rządek, który tam gdzieś był, no to my go zbierzemy. Także spoko. Widzę, że tam... Dobra. No i oczywiście został przez coś zablokowany. A gdzie on skręca? W którą stronę skręca? On chce to zebrać, a ja nie chcę, żebyś ty to zebrał, tylko żebyś tutaj ten malutki kawałeczek, który jest tutaj, żebyś zebrał. Bo tutaj jest niezebrane. Okej.
O. Szybko wsiadamy i jedziemy. Szkoda, że nie ma takiego dużego kombajnu z zbiornikiem, jest tylko taki mały kombajn. No ale no kurde, no 1 metr na godzinę. Czemu on nie jedzie? Aha. To mu się tu nie podoba i nie jedzie. O, teraz już jedzie. Znaczy ja to skończyłem? Kurde. Już się wybiłem i już nie pamiętam. A, że nie ma takiego kombajnu, który ma na przykład tak jak ten, że ma cztery rzędy zbiera i ma zbiornik, bo mamy tylko i wyłącznie, pokażę wam nawet, że jest tylko i wyłącznie, gdzie jest technologia uprawy warzyw, tutaj jest, że jest tylko i wyłącznie o taki, który zbiera jeden rząd, no ale ma zbiornik, nie? No to nawet duży, 5,5 tysiąca litrów. No ale nie zmienia to faktu, że to jest tylko i wyłącznie jeden rząd, no i zbieranie jakichś większych pól, no nie da się, no tylko i wyłącznie tym, bo tym faktycznie robota będzie szła szybko. Fajnie to wszystko wygląda. O, teraz już normalnie pasternak jest. Może muszę wejść do kombajnu i on się musi jakoś opróżnić. Nie wiem. No niby wcześniej też tak zrobiłem, a nie zadziałało. Dobra. I teraz tutaj i pracownika już wynająłem, a ja podjadę teraz tym zestawem. O, tutaj sobie zostaniemy. Obok tego. No wydaje mi się, że tego pasternaku jest o wiele mniej. Zobaczymy, ile będzie buraka. Marchewki jak najwięcej, na razie jest najwięcej. Tutaj jakby monitor się nie chciał załadować w tym Maseju. No i kolejny właśnie zestaw to jest z Maseja. Tak stwierdziłem, że kilka zestawów wezmę innymi ciągnikami. No i znowu zawaliłem przyczepą w ten płotek. Sąsiad na pewno będzie musiał już ten płotek wymienić. To ogrodzenie. No jeszcze teraz <laughs> ciągnikiem zasadziłem. Na pewno się nie obrazi. Żona mówiła, że chce wymienić, to akurat nie przy tego. Mówił, że żona mu narzeka, że już stary jest, trzeba wymienić. No i pomogłem im, żeby właśnie go wymienić. Dobra. <laughs> Oczywiście żartuję. Kurde, tempomat. Szybko. 8. Dobra. No i tutaj znowu pasternak jest, ale już na przyczepie mamy ładną teksturę buraka. Ćwikłowego. Buraczek ćwikłowy.
I chyba tutaj na tym taśmociągu też jest tekstura pasternaku. Mhm. No to jest inna to. I wciągania tak samo. Ej, dziwne to jest. <laughs> Dziwnie to działa. No ale no nic na to nie poradzimy. Może teraz jak przejdziemy przez ten przejazd przejedziemy, to wtedy powinien normalnie. Ale o wiele mniej tego buraka jest faktycznie. Buraczka będzie najmniej. Tu będzie max 3000 będzie, jak tam były po 5 chyba było. No ale może cena za to jest wyższa. Za to może cena jest wyższa. To też tak może być. Dobra, 3200 się nam zebrało tego. Ale zobaczcie, tekstura w każdym jest inna. Tak? Dobrze mówię? Tak, tu jest inna. Tu jest inna. Tu też jest inna. Wow, ej. Super. Nie ma jednego tego samego ścierniska, tylko jest kilka różnych. Trzy różne. Trzy uprawy, trzy różne ścierniska. Naprawdę super. Szkoda tylko, że na przykład nie pomyśleli na przykład, żeby teraz na przykład te zielone te listki zbierać, jakąś maszynę do zbierania tych pozostałości, albo żeby na przykład ona je cięła, nie ma jakiejś takiej maszyny, która na przykład tnie od razu tą zieleninę i dzięki temu na przykład będzie stopień nawożenia większy. Nie wiem, jako tak jakby mulcher. Nie wiem, jest tak, tak jest zrobione i szkoda, że tego inaczej nie rozwiązali. No nic, no. Dobra. No, buraczka będzie naprawdę najmniej. O, już teraz już tekstura wszędzie jest dobra. No i teraz to wygląda super. O, i tutaj buraczek też wygląda super. Choć ta tekstura buraka... Jakaś taka, kurde, jakby kasztany, a nie burak, tylko jakieś kasztany albo orzechy laskowe, no nie, bardziej kasztan. No nie wiem, dziwne. Dobra, niech to się już jeszcze wysypie. No i ten znowu się wyłączył, co za czort jeden. Dobra, buraczki wszystkie. Teraz wam na ekranie. Zaraz, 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 zaraz. O właśnie w tym momencie wyświetla wam się litraż każdych z tych upraw, które tu mamy. Buraczka jest najmniej. Najwięcej jest marchewki. Mamy 6100 marchewki. Pasternaku 5500 i 4500 jest buraczka. Dobra. Także co? Widzimy się, jak będę już sprzedawał te uprawy.
Dobra, a więc sprzedałem wszystkie trzy uprawy. I tak, marchwi było 6121 litrów i za to otrzymaliśmy 1218 dolarów. Pasternaku zebraliśmy 5504 litry i zarobiliśmy za niego 1070 dolarów. I buraka było najmniej, było go 4595 i zarobiliśmy tylko i wyłącznie 812 dolarów. Starałem się sprzedawać w miesiącu, w którym jest najwyższa cena i można łatwo dojść do wniosku, że marchew jest najbardziej opłacalna pod względem sprzedaży samej uprawy. Nie wiem, jak to wygląda w kwestii przetwórstwa, ale jeżeli chodzi o kwestię tylko i wyłącznie zebrania i sprzedaży plonu, marchew opłaca się najbardziej. Dobra, także dziękuję za uwagę, dzięki, że byliście. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!